Dzień dobry, znowu przed kamerą internetową mówi David Snopek.
Dobrze.
Dobrze. Polski język.
Czas na polskie wideo. O czym rozmawiamy?
Więc teraz jeszcze powiedz mi, Milwaukee jest coś takiego jak co-op i co to jest?
Mhm. No normalnie co-opy są sklepy spożywcze,
A co to jest co-op? Rozszerz skrót.
cooperative. No zazwyczaj to sklepy spożywcze. No i to jest firma, no to bardzo trudno wyjaśnić, ale to jest firma, którą posiadają, no, posiada wiele ludzi, w tym klienci i po prostu ludzi w dzielnicy i pracują tam wolontariusze i no, w przypadku River West Co-op wolontariusze nie zarabiają na to, ale administratorzy no, zarabiają, bo muszą no, rządzić wszystkich wolontariuszy, to jest no, dość skomplikowana praca.
Mhm. I to jest wtedy ich zawód taki codzienny? Czy też dodatek?
Wydaje mi się, że dodatek, bo no, wydaje mi się, że to jest dodatek, ale nie wiem na pewno.
Mhm.
Bo jak pracować na tym cały dzień, nie wiem.
Mhm. Dobra. Czyli mówiłeś, że to może być sklep spożywczy albo na przykład pub.
Pub, ale to jest bardzo rzadko spotykane.
Żeby był pub?
Tak.
Mhm.
Tylko są dwa takie puby w całym kraju i jeden jest w naszej dzielnicy River West w Milwaukee w Wisconsin.
Tak jest. I tak jak mówiłam, nie sądzę, żeby w Polsce to wyszło, bo wydaje mi się, że w Polsce nikt by nie pracował za darmo.
I też wydaje mi się, że by była taka reakcja do... No bo to jest trochę w stylu socjalistycznym i że by była taka reakcja do tego w Polsce, że nie widzę.
No. Poza tym nikt by nie miał pewnie czasu, bo normalnie pracuje ileś godzin dziennie i co, jeszcze potem miałby przychodzić i pracować za darmo?
Tak, ale wydaje mi się, że nie pracują tam tak długo, że terminy są bardzo krótkie. Że może 2 godziny i potem Możliwe.
Może. Różni ludzie robią różne rzeczy wolontarialnie, nie?
Mhm.
Pomagają niepełnosprawnym, pomagają w jakichś organizacjach, ale żeby spędzać ileś czasu na przykład w sklepie spożywczym albo w knajpie i nie dostawać za to pieniędzy, to wydaje mi się, że by tego nie robili. Nie? Co ty myślisz?
Proszę?
Co ty o tym myślisz?
No nie wiem, bo trudno powiedzieć, bo w przypadku naszej dzielnicy River West, no mieszkańcy tam bardzo kochają swoją dzielnicę.
Myślę, że w Polsce nie ma takich dzielnic, gdzie ludzie by się czuli jakoś tak strasznie blisko ze sobą, żeby poświęcać część swojego czasu na to, żeby dawać coś tej dzielnicy.
Mhm. Mhm.
Tak mi się wydaje, może się mylę. <laughs> Także znowu napiszcie w komentarzach.
Tak. Jeśli znacie takie dzielnice w Polsce lub takie co-opy, to było fajnie słyszeć o nich.
Czyli to napiszcie, czy znacie takie miejsca, gdzie tylko wolontariusze prowadzą jakieś właśnie sklepy spożywcze albo knajpy i czy robią to za darmo? No i czy w ogóle takie coś w Polsce by kiedykolwiek mogło istnieć, tak?
Mhm.
I czy fajnie by było, gdyby było?
No i teraz jesteśmy no, w Madisonie i jedziemy do Milwaukee, potem jedziesz do Chicago.
Tak, jadę do Chicago.
A co sądzisz o Madisonie, o Milwaukee i tak dalej?
No, wiesz, no nie zobaczyłam Madison za bardzo, ale podobała mi się konferencja bardzo.
No, to prawda.
Więc możemy powiedzieć, co to była za konferencja.
Dobrze. A,
Konferencja, która nie była konferencją w sumie.
no.
Znaczy taka nie konferencja.
<laughs> Konferencja, nie konferencja.
Tak. Konferencja, nie konferencja.
Nazywa się Startup Accelerator. To sieć.
Byliśmy na konferencji, która jest wyjątkową konferencją, bo nie jest konferencją, tak naprawdę.
No.
Chcesz powiedzieć dlaczego?
Dlaczego, że nie ma no, nie ma ustalonego poprzednio programu. I ustalimy program na samym początku konferencji, i w tym no też nie ma ustalonych poprzednio mówcy, bo mówcy
Mhm. Mówcy.
są samymi no, uczestnikami.
Mhm. Czyli co? Czyli na początku Na początku wszyscy się zbierają do kupy i wszyscy się sobie przedstawiają, każdy ma plakietkę, opowiada coś o sobie, co może wnieść do konferencji i potem się wspólnie decyduje, o czym będzie się mówić.
Właśnie.
O czym się będzie mówić i potem się <clears throat> dzieli się wszystkie wymyślone tematy na sesje w różnych salach i w różnych godzinach i wtedy można w tych salach uczestniczyć, można zajęcia prowadzić, można być tylko słuchaczem, można robić wszystko.
Na różne godziny. Ale lepiej uczestniczyć w dyskusji.
Tak, tak. To teraz powiedz, co to jest reguła kogo? Czego?
The rule of two feet.
The rule of two feet. Co to jest?
To znaczy, jak siedzisz no, w sesji i niczego nie uczysz się i nic nie uczysz, lepiej po prostu wysiąść i pójść na inną sesję i no, nie obrazisz nikogo, bo to jest, wszyscy spodziewają się, że tak no, robią na takie konferencje.
Czyli jak ci się nudzi, to możesz wyjść.
No właśnie.
Albo jeżeli jest nieciekawie, to możesz wyjść.
Bo każda minuta powinna być cenna.
Mhm. Dobrze. I co? A całość odbywała się również w bardzo ciekawym miejscu, bo w Sector 67, czyli sektorze 67. I co jest takiego specjalnego w tym miejscu?
A to jest, no, jak się mówi club w sensie, że są członkowie i
Stowarzyszenie? Klub?
stowarzyszenie,
Stowarzyszenie?
towarzystwo, nie?
Od towarzystwa.
No.
Stowarzyszenie.
Stowarzyszenie, stowarzyszenie.
Mhm.
To jest takie stowarzyszenie, w którym członkowie mają wspólne tools, urzędzia? Tools?
Narzędzia?
Narzędzia. I tam no, można pójść i pracować nad jakimś projektem i uczyć się, jak używać tych narzędzi.
Mhm. Czyli teoretycznie jak masz jakiś pomysł na jakiś projekt, na jakiś gadżet, tak? To możesz tam przyjść i przyjść albo ze swoimi narzędziami, albo bez narzędzi i ktoś ci pomoże to zrobić, albo możesz zrobić to sam.
No właśnie.
Ale chodzi o to, że jest to za darmo, albo prawie za darmo.
Nie, nie, nie. A płacisz, no to miesięcznie płacisz za sektor 67? Mark, czy wiesz? Sektor członkowie płacą miesięcznie?
Członkowie płacą miesięcznie, tak, dokładnie.
I wiesz ile?
Nie dużo, może 100 dolarów.
Każdy 100 dolarów?
Mi się wydaje, że są inne, różne stopy, etapy, tak.
Etapy?
Na przykład ktoś mógł mieć miejsce, gdzie mogą zostawić rzeczy. Inny może tylko mieć wejście i to wszystko, żeby korzystać z narzędzia i wracać do domu na przykład.
Mhm. Aha.
No, więc nie.
Ale całość jest jakby również stworzona przez zwykłych ludzi i prowadzona przez zwykłych ludzi, nie przez żadną korporację.
Mhm. No właśnie. Tak.
Dobrze. I co? No i czy takie rzeczy są w Polsce?
No nie wiem, czy takie rzeczy są w Polsce. No tak, takie konferencje na pewno są. Takie konferencje, nie konferencja, Barcamp, Crackspot w Krakowie, ale no miejsce jak Sector 67 nie wiem. Nie wiem w ogóle, czy są makerspaces, hackerspaces i tak dalej.
Nie wiem, ja o takich nie słyszałam i przyznam się, że gdyby były takie, byłoby bardzo fajnie.
No.
Bo na pewno też mogłoby to pomóc młodzieży jakiejś, która ma jakieś pasje, żeby mogła pójść i coś zrobić, nie?
Mhm. No tak. Gdyby było takie miejsce, kiedy no ja byłem trochę młodszy, to by było fajnie.
Korzystałbyś?
Tak.
I nawet na konferencji ta Heather powiedziała, że właśnie fajnie byłoby rozreklamować takie miejsce, żeby właśnie młodzież mogła tam przychodzić i się spełniać, tak?
Mhm. Tak.
Jakoś swoje pasje robić, no. Także w Polsce by się to bardzo przydało. Czy byłby ktoś chętny, żeby założyć coś takiego? <laughs>
Napisz w komentarzu.
Napisz w komentarzu.
<laughs> Właśnie przyszło mi do głowy, że chcieliśmy rozmawiać o tym, jak byliśmy na Festa Italiana i ktoś no, dał nam bilety.
O tak, tak, to było piękne.
Czy może ty chcesz o tym rozmawiać?
To było piękne. Dobrze. To było naprawdę piękne i naprawdę, no nie wiem, czy kiedykolwiek mnie to spotkało w Polsce. Mieliśmy iść na Festa Italiana,
Mhm.
na festiwal włoski, który kosztował ile? 13 dolarów?
Mhm.
13 dolarów, czyli na nasze polskie złote to jest ile?
Tak.
26, 39 zł?
40?
40 zł, czyli 40 zł wstępu.
Mhm.
I teraz tuż przed wejściem na teren festiwalu podeszła do nas rodzina i powiedziała, bo byliśmy w trójkę jeszcze z żoną Dawida.
Mhm.
Podeszła do nas rodzina i mówi: słuchajcie, mamy dwa bilety, no nie trzy co prawda, ale chcecie wejść?
I my oczywiście wzięliśmy te bilety, no i co?
No tak.
I okazało się, że mieli bilety, których nie wykorzystali i dali je obcym ludziom na ulicy, żeby oni mogli z nich skorzystać.
<laughs> Mhm.
I wydaje mi się to piękne.
Tak, i nie prosili o pieniądze i...
Nie prosili o pieniądze, o nic, po prostu chcecie wejść, macie.
Mhm.
I zaoszczędziliśmy w ten sposób no 13 dolarów, jakby nie było, nie? Tam tutaj w twoim przypadku trochę coś tam się pokomplikowało, ale chodzi o sam fakt, o gest.
No. Mhm.
O gest. I znowu, no. Spotkałeś się z takim czymś w Polsce kiedyś?
No ja?
No.
Nie, nie. Ale nie byłem w Polsce tak długo, więc no nie jestem ekspertem.
Ale myślisz, że Polacy by to zrobili? Oddali coś?
To zależy od osoby.
Czy chcieliby to sprzedać?
<laughs> Myślę, że Mark ma coś do powiedzenia na ten temat.
Mi się wydaje, że życie w Polsce jest trudniejsze. Żeby wydać coś tak łatwo nie jest tak prosto dla nich. Tutaj 13 dolarów jest bardzo mało, naprawdę. I więc to jest tak jak wydać coś, które kosztuje może złoty, może 2 złote.
Aż tak?
Może to jest tak jak równe, nie wiem.
Nie jest dokładnie równe, ale
Nie, no bo to jest część.
to nie jest tak dużo pieniędzy, ale to jest fajnie nie płacić za to. To było fajnie, że nie musieliśmy sami kupić te bilety.
No też ten, nie wiem, jak się mówi, ten, jak oni robili to bez
Zastanowienie się?
zastanowienia się, bez expectations,
Bez oczekiwań?
oczekiwań, bez oczekiwań. Nie, proszę, proszę bardzo. Idziemy, możesz wejść. No to mi się wydaje, że to jest inne naprawdę tutaj.
Mhm.
Wydaje mi się, że po prostu w Polsce by zażyczyli sobie pieniędzy. Powiedzieliby, słuchaj, mamy bilety, możemy ci odsprzedać taniej, ale
Tak, tak. No tak.
No za coś.
musisz nam zapłacić.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Ale nawet przeze mnie to przeszło. Pamiętasz? Nawet przez chwilę aż pamiętasz, że tak.
Tak, kiedy powiedziałem ci, że ja sam no, zrobiłem to samo.
Tak, zrobiłeś to samo, ale ty zapłaciłeś za te bilety i aż mi w sumie głupio, bo to w sumie wychodzi na to, że jednak siedzi we mnie ta chęć, no nie wiem, pieniędzy czy czegoś, tak?
Mhm. Mhm.
Bo powiedziałam ci, że mogłeś sobie zażyczyć pieniędzy, a potem, a właściwie w sumie nie, no bo myśmy dostali, to czemu ty byś miał płacić, no.
Tak.
Ale przyznaję się bez bicia, że no ja też jakoś tak, widać siedzi to w nas Polakach, że chcemy pieniędzy, chcemy pieniędzy cały czas.
No może to nie jest to, że chcecie pieniędzy, ale tylko, że chcecie No, chować, co już masz. Że jak masz coś, cenne, jak bilet, nie chcecie po prostu, no, wydać to.
No, chcemy zaoszczędzić albo chcemy skorzystać na tym.
Mhm. Mhm.
Smutne, smutne. Ale może tak jak Mark mówi, że to dlatego, że ogólnie nam się gorzej powodzi, albo bardziej zwracamy uwagę na każde najdrobniejsze pieniądze i po prostu jak możemy coś zyskać, to wolimy zyskać.
No może.
Jak możemy nie wydać, to wolimy nie wydać. Może jest coś takiego, nie?
Mhm. Mhm.
Tyle. Może się to zmieni za 50 lat, jak będziemy bogaci i będziemy największym cesarstwem na świecie.
I na pewno tak będzie. <laughs> No dobrze.
Wszystko?
Wszystko przynajmniej na razie?
Tak, myślę, że tak.
Dobrze.
Możemy się pożegnać wspólnie. Bye! Chcesz się pożegnać?
Żegnam. Ciao.
Więc to jest co-op, tak?
Co-op. I też mamy, no, co-op bar, co-op pub.
Co-op. A pada?
Co jest? Proszę?
Pada?
No chyba tak. No to było bardzo nagle. Znikąd.
Jesteśmy w samochodzie tak w ogóle.
<laughs> Jeszcze to nie jest, no, jasne z tej perspektywy. Mam nadzieję, że w ogóle jesteśmy widać.
No i mam nadzieję, że nas słychać. Myślę, że nas nie słychać.
No. No, może.